Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i w dzisiejszym odcinku paka 3x85 to będzie wisienka. A do tego zmiany w składzie, nowe ewolucje, ciekawe SBC i coś tam jeszcze było. A, i nowa drużyna tygodnia, w której jest Valverde. Uuu, piękny. Ale to za chwilę. Na wstępie zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Idzie nam to coraz fajniej, jestem z tego zadowolony i bardzo wam za to dziękuję. Także lecimy z odcinkiem. Przechodząc do składu, zrobiłem sobie takie zmiany. Po trafieniu Koundé kupiłem sobie Diabiego i zrobiłem Coquelin, który naprawdę wygląda bardzo fajnie. Słabsza noga jest. Te statystyki są całkiem fajne. Villarreal jak teraz ma Maccabi Haifa, jeżeli wygra te mecze, to on dostanie upgrade. Jeżeli wyjdzie, dostanie kolejny, to może być 87 i ten gościu może być naprawdę sympatyczny. Diaby też kupiony, jeszcze nie zagrany mecz, także jest tylko kupiony, tak jak widzicie. W ataku Ronaldo z Osimhenem, na środku Coquelin, Diaby na jednej i tutaj za Otavio, który daje zgrania do Cristiano Ronaldo, wchodzi w zależności jak mi się widzi. Albo wchodzi Kudus, Fati, albo Marcus Rashford. Najczęściej puszczam Rashforda. Tak to wygląda. 4-2-2-2 nadal męczę, chociaż widziałem już fajną 4-4-2 lub 4-2-3-1, chociaż nie wiem, czy ja będę umiał grać na jednego napastnika. Muszę to wytestować. I to, co najpiękniejsze, mam największy dylemat. Tak, robię sobie tutaj tego, nie wiem, czy go skończę, bo niedługo mam wyjazd. To jest Karol Knap. Fajnie ta karta wygląda na 84, zobaczcie. I polski akcencik. Ale co tutaj się teraz dzieje? Szybki skrzydłowy i tu mam teraz dylemat. Mam Malcolma, którego miałem w klubie. Jego karta wygląda naprawdę bajerancko. 91 tempa. Rzucisz mu styl, gdzieś to sprawdzałem. Jak wrzucisz mu styl do biegania i do podania, to ma 87 do podania i 98 przyspieszenia i 90 chyba 6 mu wychodzi wtedy szybkości biegu. No jest bestia. Zwinność, równowaga po 90-94. Naprawdę ten wygląda super. Albo panią Lehmann. Patrzcie, jak ta laska wygląda tutaj. Alicia Lehmann. Dupka nie będzie odstawać, także na to nie patrzcie. Ale robi się z niej całkiem fajny skrzydłowy. Wrzucając jej styl gry taki sam jak Malcolmowi, będzie miała 95 tempa.
Tylko że u niej równowaga trochę siedzi. No, zwinność, równowaga Malcolm ma cudowną. Raczej jestem za Malcolmem, ale <laughs> tutaj, popatrzcie, jest strzał fałszem nawet. I naprawdę wygląda całkiem nieźle. Słabszą nogę ma na 4 gwiazdki, także no to będziemy jeszcze dumać. 50 tysięcy raczej pójdzie, tylko jeszcze nie wiem na kogo. Dwie osoby miałem akurat w klubie, bo teraz już widziałem, że Alicia chodzi około chyba 8 tysięcy, a Malcolm schodzi prawie po maksie, więc już jest wariacja na tym. Jeszcze wam jedno ciekawe SBC chciałem pokazać. Które mnie ciekawi. Wow. Dynamiczny duet. I tam jest taki fajny jegomość. Jefinio. Nie mogę wejść? Naprawdę? Nie pokażę wam. No ale... No nie mogę wejść w jego statystyki, ale 91 tempa, 90 driblingu i z dynamicznym duetem jest tak, że oni będą grać mecz między sobą, tak? Że jeżeli wygrają, to dostanie upgrade na 96. Kurczę, fajna ta karta by była, naprawdę fajna. Do tego jeszcze pewnie dalej tego nie zrobili, więc raczej nie wejdziemy na drużynę tygodnia, prawda? Czy już to zrobili? Najwyżej wam to utnę troszeczkę, bo nie wiem, czy to zrobili. Oczywiście, że tego nie zrobili, więc przechodzimy sobie do tych paczuszek i główna paczka się będzie i zagramy sobie ten meczyk tym składem. Tworzymy sobie tą srebrną. Jest to drugie, aha, bo jeszcze jest jedno boczny obrońca, można sobie zrobić wyzwanie. I powiem wam, że jest całkiem fajnych kilka opcji. Patrzyłem sobie z ligi hiszpańskiej lub z ligi angielskiej, gdzie te karty naprawdę można sympatycznie poprawić. I wyglądałoby to naprawdę, naprawdę dobrze. No i na razie tutaj mamy paczka piłkarska. Dwie karty, jedna rzadka. Mbappé. Girona. Girona rewelacja tego sezonu. Gazzaniga. Tylko startu, nie? Ale naprawdę gra bardzo dobrze. Obecnie drugi plac. Jakaś złota paczka piłkarzy. Tu też raczej nic się nie spodziewałem. Myślałem dzisiaj, że będzie hero. Dużo przecieków pisało, że będzie hero. No ale niestety. O! Brandt. 84. Takiej paczki? Nieźle.
Julian Brandt, Cesar Azpilicueta, Mokuoko. Wszyscy uśmiechnięci, a może Portu trochę mniej. No dobra. Zobaczmy, co z tej paczki może polecić. Najpierw paczka rzadkich piłkarzy, tu jest 83+. Już nawet nie mówię, że coś rzuciło, bo i tak nic nie wpadnie. Argentyna, środkowy pomocnik, Atletico de Rodrigo de Paul, czyli 84. Coś może w środku jeszcze być? Raczej nie. Chyba że jakaś 81, która nas by ucieszyła. Skrzydłowa, oczywiście. Tu raczej wszyscy będą niewymienni. To do klubu. To sobie szybko sprawdźmy, czy ktoś chce być wymienny. Nie, trudno. I teraz najważniejsza paczka tego odcinka. No, trudno, żeby nie była. Trzech rzadkich 85+. Najlepiej to podwójny walkout albo karta specjalna. Niemcy, bramkarz, Barcelona i to jest duplikat, ale może będzie nie. Czyli do tego jest dwie 85. Kurczę. No Marc Arne Ter Stegen niestety będziemy musieli go gdzieś przepalić. Może na tego skrzydłowego. Czy coś w środku jeszcze może uratować? Walker. Nie, Walker ma za nisko. Gorecka i Iago Aspas. Ej, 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 ej. No gdzieś to będziemy musieli przepalić.
Yeah.